Twoje odbicie, moja refleksja, twój ból, a też moja presja, mój ból. Nasza wspólna wersja, spróbuj, ja nie mogę przestać.
Nie pamiętam jej głosu, pamiętam większości osób. Kiedyś spotkam na ulicy i odnajdę na to sposób. Chyba coś nas łączy, ale to tylko wspomnienia. Co prawda nie twoje, a moja, mimo tego nic z tego nie mam. Nienawidzę wstawać, choć jest na to czas i miejsce i czuć te uczucia, które czuję tylko we śnie. Czuję tylko we śnie, choć serce to też jest mięsień. I co mi zostało w głowie, to zostanie trochę więcej. Mimo to czyny mają wzięcie, ale słowa trochę częściej przewody w mej głowie, choć nie takie pod napięciem. Nie wiem, jak wygląda, mam jej zdjęcie na tapecie, a chciałem ją poznać od tej strony, nie tej, co mówią na mieście.
Twoje odbicie, moja refleksja, twój ból, a też moja presja, mój ból. Nasza wspólna wersja, spróbuj, ja nie mogę przestać.
Kiedy dorosłem, przestałem się wstydzić łez, ale rzadziej je widzisz u mnie, kiedy biorę wdech. Apart przy lotnisku, kiedyś wsiądę w ten samolot. Spacery po lesie, myśli otaczamy korą. Bo w końcu jestem sobą, bo udawać kogoś to dzisiaj bardzo niezdrowo. Poczekam na samolot, no i odlecę z tobą. W końcu moje życie, co by nie gadać, to posiada jakiś kolor. Mordo, broń się, gdy krzywdzą twoją rodzinę. Jak jesteś zmęczony, to znajdź jeszcze w sobie siłę. Chyba poznali mnie naprawdę, ja zgubiłem swój charakter. Prosiłem o drugą szansę, bo to było dla mnie ważne. Serio tak. Moje przyszłe plany, jak matura do mamy, potem wyjeżdżamy w świat. Nic mnie nie trzyma już, zero stresu, no a kiedyś podwyższony puls, mówił Kuba. Wierzę, że się w końcu wszystko uda, mówił Kuba. Wierzę, że się w końcu wszystko uda, mówił Kuba.
Twoje odbicie, moja refleksja, twój ból, a też moja presja, mój ból. Nasza wspólna wersja, spróbuj, ja nie mogę przestać.
Moje ambicje to dla ciebie tylko lekcja. Mówią nasze szczęście, lecz tylko twoja depresja. Moja droga, twoja droga, którą ciągle podążałaś. Trochę szkoda, nie pamiętasz chłopa, którego kochałaś. Słowa tracą sens, kiedy słyszymy ich nadmiar. Oboje wiemy, jak jest i znowu się dzieje dramat. Weźmy życia kęs, choć nie miałem tego w planach. Znajdźmy jakiś cel życia, bo go szukam nadal. Twoje odbicie w tym rozbitym lustrze, w moim zeszycie teksty, co nie były puste. Twoje przeżycie, wierzę, że przy tobie kiedyś zostaje jak zimą liście.
Twoje odbicie, moja refleksja, twój ból, a też moja presja, mój ból. Nasza wspólna wersja, spróbuj, ja nie mogę przestać. Twoje odbicie, moja refleksja, twój ból, a też moja presja, mój ból. Nasza wspólna wersja, spróbuj, ja nie mogę przestać.